Dobry wieczór. Witam serdecznie sympatyków hrubieszowskich dobranocek, miłośników poezji mojej przyjaciółki Małgosi Skowron. Dzisiaj z tomiku Bajkowy Kuferek wybrałam swój ulubiony wiersz. Nietypowi kinomani. Dinozaury z klasą stwory miały kiedyś problem spory. Chciały bowiem wejść do kina, bo już seans się zaczynał. A tu pani bileterka ze zdziwieniem na nich zerka i tak rzecze, prosto z mostu. Ja z powodu panów wzrostu nie pozwalam panom wcale wchodzić na kinową salę. Ależ my, szanowna pani, zagorzali kinomani. Chcieliśmy obejrzeć dzisiaj Reksia i Uszatka Misia. Szczerze mówiąc, proszę panów, cenię sobie kinomanów. I to wszystkich, bez wyjątku. Lecz pilnuję tu porządku. Panów taka już uroda, a mnie innych widzów szkoda, bo panowie, chociaż mili, ekran by im zasłonili. Skądże znowu, droga pani, nic takiego się nie stanie. Mamy, prawdy to niezbite, wychowanie należyte. Oczywiste niech więc będzie, chcemy siąść w ostatnim rzędzie. Nie zrozumcie źle, panowie, tego, co wam teraz powiem, bo powiedzieć muszę wprost. To nie tylko panów wzrost, ale i pokaźna tusza do odejścia z kwitkiem zmusza. I nieważne jak siądziecie, pojedynczo czy w komplecie, w rzędzie pierwszym czy ostatnim. Nawet gdybyście do szatni zdali wierzchnie swe ubrania, to na próżno te starania. Bo prócz was to już by wcale nie wszedł więcej nikt na salę. I choć jest was garstka mała, w szwach widownia by pękała.
W tej sytuacji zagorzali kinomani odeszli z kwitkiem. Ale że byli dobrze wychowani, zrozumieli panią bileterkę. Myślę, że byli również mądrzy, sprytni i cierpliwi. Poczekali do lata i wtedy mogli do woli korzystać z kina letniego w plenerze. Dobranoc.